Ojcze mój, ja, Syn Twój jedyny, oddaję Ci chwałę, bo wiem, że zawsze mnie wysłuchujesz. Teraz przychodzę przed Ciebie, aby wstawić się za moim dzieckiem, które ogląda ten film. Ojcze, wyciągnij na niego swoją potężną rękę. Dotknij jego serca, napełnij je pokojem i radością. Niech znikną wszelkie cierpienia, niech wszelkie choroby zostaną wyleczone, niech wszelki ucisk zostanie pokonany. Ojcze mój, otwórz mu drzwi błogosławieństwa, oświeć jego drogę i prowadź wokół Twojej doskonałej woli. Niech otacza go Twoja miłość, niech Twój duch go umacnia, a Twoja łaska obficie wpływa na jego życie. Jeśli wierzysz, że mój Ojciec już działał dla Ciebie, napisz w komentarzach. Amen. W imię Jezusa jestem błogosławiony. Subskrybuj i udostępnij ten film, aby szerzyć to błogosławieństwo wokół siebie.